Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo skuteczne ćwiczenie na mięśnie pośladkowe oraz grupę kulszowo-goleniową, czyli tylne części uda, i będzie to martwy ciąg jednonóż z podparciem stopy o ścianę. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, najdrożsi widzowie, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam wariant ćwiczenia o nazwie martwy ciąg rumuński na jednej nodze, konkretnie wariację z podparciem jednej stopy, jednej nogi o ścianę. W moim przypadku nie będzie to jednak ściana, tylko zwykła podpórka, ale imitująca ścianę ze względu na to, że po prostu nie za bardzo miałem jak ustawić kamerę w takim miejscu, gdzie wykonanie tego ćwiczenia przy użyciu ściany będzie po prostu możliwe do nagrywania. Ale myślę, że to nie jest problem. Wy po prostu wyobraźcie sobie, że to coś to jest ściana. Dla kogo będzie ta opcja martwego ciągu rumuńskiego na jednej nodze? Przede wszystkim dla osób, które chcą odpowiednio wyczuć ruch hip hinge, czyli ruch zawiasowy w stawie biodrowym, który aktywuje mocno do pracy mięśnie pośladkowe, grupę kulszowo-goleniową, czyli tylne części uda, tam gdzie pracuje między innymi głowa długa mięśni dwugłowych, mięsień półścięgnisty oraz mięsień półbłoniasty. To właśnie ucząc się ruchu zgięcia i prostowania stawu biodrowego możemy wspaniale ćwiczyć między innymi właśnie swój tyłek. Ale to ćwiczenie również będzie znakomitym wyborem dla osób, które po prostu chcą wyrównać dysproporcje między jedną i drugą stroną. Bo jak już wiecie, jeśli oglądacie moje materiały, nie jesteśmy idealnie symetryczni, więc warto w planie treningowym także na mięśnie pośladkowe dodać sobie co najmniej jedno ćwiczenie, w którym to skupimy się raz nad lewym pośladkiem, raz nad prawym półdupkiem. I to samo dotyczy się oczywiście tylnych części naszych nóg. Ale do rzeczy, co robimy? Przygotowujemy sobie obciążenie, na przykład w postaci hantli.
Na ten instruktaż oczywiście chwyciłem sobie nieduże ciężary, bo jest to teraz niepotrzebne. Tu chodzi o to, aby zrozumieć odpowiednio ten ruch. I co robimy? Zobaczcie, jeśli chodzi o przygotowanie pozycji ciała, to musimy sobie tutaj odmierzyć odpowiednią odległość. I oczywiście w zależności od naszego wzrostu będzie to raz dalej, raz bliżej. Warto po prostu stanąć sobie przed ścianą, to jest jakby ściana, i odmierzyć odpowiednią odległość. Jak to robimy? Zginamy jakby kolano i zobaczcie, tutaj sprawdzamy sobie, czy wszystko się zgadza. Czyli mniej więcej odchodzimy na taką odległość, coś około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów. No jak ktoś ma dwa metry, może to będzie nawet metr odległości. I w tym momencie zobaczcie, ja sobie sprawdzam tutaj tą odległość. Stopa jest mniej więcej na wysokości lewego kolana i teraz układam się równo i moim zadaniem będzie wypychanie bioder do tyłu i rozciąganie grupy kulszowo-goleniowej i pośladka oraz spinanie stawu biodrowego i akcentowanie pracy na lewej stronie. No dobra, ale czas chwycić ciężary. Sprawdzamy sobie odległość i teraz tak, pyk, sprawdzam, czy wszystko się tu zgadza. Zaglądam, chyba jest w miarę tu ok. I teraz tak, plecy proste, brzuch napięty. Kluczowa praca odbywa się w stawie biodrowym, dopiero później w stawie kolanowym. Cofając biodra do tyłu, pochylam tułów do przodu, co jest po prostu następstwem pierwszego ruchu, czyli zgięcia stawu biodrowego. I wdech biorę na górze, cofam biodra do tyłu, dzięki czemu mój tułów pochyla się do przodu, mam proste plecy i bach, dopięcie oczywiście na górze. Dzięki temu, że z tyłu mam stopę, stabilizuję ułożenie swojego ciała, jest nieco łatwiej, a nawet o wiele łatwiej niż w przypadku, kiedy wykonuję martwy ciąg bez żadnego podparcia na jednej nodze. Wdech na górze, cofam biodra do tyłu, proste plecy, schodzę do dołu, bach! I dopinam biodra na górze, lekko podwijając miednicę, ale nie wykonując przeprostu w kręgosłupie, ani zbytniego przeprostu w stawie biodrowym. Cofam biodra do tyłu i bach! Dopinam. I teraz co ważne, jeżeli w trakcie ćwiczenia kolano będzie prawie wyprostowane w stu procentach, tak w dziewięćdziesięciu, wiecie, pięciu, maks dziewięciu, bo na przeproście nie wykonujemy nigdy takiego ćwiczenia, to główna praca będzie odbywała się w grupie kulszowo-goleniowej, czyli w waszych tylnych stronach nóg. I właśnie tam przy wyprostowanej nodze odbędzie się kluczowa lwia praca. Jeżeli jednak chcemy zaakcentować bardziej mięsień pośladkowy wielki, w tym przypadku lewej nogi, który popracuje tutaj mocno w rozciągnięciu, bo to ćwiczenie właśnie skupia się bardziej na fazie ekscentrycznej, kiedy schodzimy do dołu, powinniśmy w trakcie ćwiczenia mieć kolano nogi lewej nieco bardziej zgięte. To nie chodzi o to, że w trakcie ćwiczenia bardziej zginamy to kolano, tylko zaczynamy od pewnego zgięcia, tak, że tak powiem, w piętnastu do trzydziestu stopniach, co pozwoli na lekkie skrócenie mięśni grupy kulszowo-goleniowej, a co za tym idzie, większą pracę w obrębie mięśnia pośladkowego wielkiego, tu akurat lewej nogi. Zobaczmy, zginam sobie kolano i teraz mogę, zobaczcie, w sposób mocniejszy zejść i bach, dopinam. Faza ekscentryczna do dołu, wolniejsza, dwie trzy sekundy schodzę do dołu i bach, właśnie tutaj dopinam lewy pośladek. Zgięcie kolana jest, zobaczcie, i bach! Ciężarki suną blisko naszych nóg. Tu prowadzimy swoje ramiona, nie oddalamy ich od ciała, żeby nie przesunąć napięcia na odcinek lędźwiowy naszych pleców. Brzuch napięty, plecy proste, faza ekscentryczna do dołu, dłuższa, wolniejsza, z wdechem na zgiętym kolanie. Większa praca mięśnia pośladkowego, bach, dopięcie. Na górze oczywiście wydech, jest to faza koncentryczna, kiedy idziemy do góry. Wolniejsza faza ekscentryczna do dołu, bach, faza koncentryczna z wydechem. Tu wydychamy powietrze. Fantastyczne ćwiczenie. Dzięki temu, że stabilizujemy drugą nogą naszą pozycję, możemy mocno skupić się nad tą właśnie w tym przypadku lewą stroną. W trakcie ćwiczenia kolano nie ucieka do środka, staw skokowy jest w miarę stabilny, kolce biodrowe powinny być w jednej poziomej linii, nie przechylamy się na boki, bo wówczas niestety to ćwiczenie będzie wykonane błędnie technicznie. I uwaga, to, że się podpieramy jedną nogą o ścianę, czy też w tym przypadku podkładkę, nie znaczy, że ten ruch będzie jakiś super bardzo łatwy. Nadal musimy tu mocno kontrolować ułożenie tułowia i miednicy, żeby to ćwiczenie stało się odpowiednie, komfortowe i skuteczne dla konkretnych, wybranych, docelowych mięśni. No dobra, pokażmy jeszcze raz to ćwiczenie.
Łapiemy hantelki, czujemy się stabilnie, jedna noga, wymierzyliśmy tutaj odległość i uwaga, wersja na pośladki, bardziej zgięte kolano i zejście biodrami do tyłu, proste plecy, wydech. Zejście wolniejsze, faza ekscentryczna, proste plecy, faza koncentryczna, wydech. Zejście, kolano zgięte, wejście, wydech. Potem oczywiście zmieniamy nogę. Znowu sobie tu stabilizujemy, zobaczcie, ułożenie ciała, zgięte kolano, zejście do dołu, wydech. Cofanie bioder, zejście do dołu, wydech. Do góry faza koncentryczna jest nieco dynamiczniejsza, tak? Och, czuć tutaj fantastycznie naprawdę grupę kulszowo-goleniową i pośladki. W przypadku bardziej wyprostowanej nogi, jeszcze raz pokażę, mocniej popracujemy grupą kulszowo-goleniową. Zobaczcie, w tym momencie, jeżeli chcemy zejść za nisko, niestety musimy być świadomi, że jesteśmy narażeni na większe e, niestety odczucia, w tym przypadku niestety, na odcinku lędźwiowym pleców. Niżej nie zawsze znaczy lepiej. My nie chcemy tutaj mocno aktywować mięśni grzbietu. One powinny być tak zwanym stabilizatorem podczas tego ćwiczenia. Wraz z brzuchem tworzą stabilny tułów. Więc my nie schodzimy jak najniżej. Pamiętajmy o tym, że pośladki pełnią kluczową, kluczową rolę w momencie tego wyprostu na górze. Tu mocno pracujemy oczywiście w rozciągnięciu, tu prostujemy. To, że zejdziemy jakoś super nisko, nie znaczy, że pośladki mocniej zostaną rozciągnięte. Wręcz odwrotnie, tam coraz bardziej pracuje grupa kulszowo-goleniowa, a potem prostowniki grzbietu będą narażone na stratę pozycji odpowiedniej w tym momencie, więc na przykład zgarbienie się. Także tego tutaj nie robimy. Warto zaznaczyć, że w tym ćwiczeniu popracujemy głównie w fazie rozciągnięcia mięśni pośladkowych i grupy kulszowo-goleniowej, czyli w fazie ekscentrycznej. Jeżeli chcemy fantastycznie, dobrze dopełnić ten trening, powinniśmy wrzucić do planu treningowego między innymi fazę skrócenia, gdzie pośladki mocniej popracują przy wyproście i będzie to na przykład mostek typu glute bridge czy hip thrust, gdzie na górze spinając pośladki mocno wpływa na nas grawitacja. Tu grawitacja nie wpływa na nas na górze, tylko kiedy cofamy biodra, naciągamy. Tutaj rozciągamy te mięśnie. Zobaczcie, tu się wyciąga, tu tak fajnie oddzielamy tył uda od pośladków, więc to ćwiczenie właśnie ma pełnić takową rolę. Jest to świetny wybór dla osób początkujących, które uczą się ruchu hip hinge, jak i osób, które chcą wyrównać dysproporcje między pośladkami, jak i tych, które po prostu szukają nowego bodźca treningowego, jeśli chodzi o czucie hipertrofię, budowanie mięśni pośladkowych, czy też ogólnie rozwój grupy kulszowo-goleniowej. Ćwiczenie to również jest w stanie poprawić naszą mobilność w stawie biodrowym, skokowym, Po części również popracujemy tutaj nad swoimi kolanami. No dobra, kochani, jakich błędów się tutaj powinniśmy wystrzegać, tak? Jak już złapiemy to, to zobaczcie, najgorszy błąd przy ruchach typu martwy ciąg rumuński jednonóż to są takie błędy, że po prostu pochylamy tułów zamiast cofać biodra, tak? Czyli my tu inicjujemy ruch, nie inicjujemy z cofnięcia bioder, tylko z pochylania tułowia. Kolejna sprawa to garbienie się przy użyciu dużego ciężaru. No to również nie będzie najlepsza opcja. Chwianie się, tak? Zero napięcia w brzuchu i takie latanie. Złe ustawienie nóg, czyli zobaczcie, jeżeli stopa jest za stopą, to my już skręcamy tutaj kolce biodrowe, wykręca nas na boki. Niechlujne po prostu wykonywanie ćwiczenia, czyli brak wolniejszej fazy ekscentrycznej, czyli takie ho, tak, brak dopięcia, pośladka, zero kontroli. Kolejna sprawa to przeprost, o, takie wypychanie do przodu. To również będzie błąd, zero oddechu, takie wiecie, na wdechu cały czas, zero oddychania. To też nie będzie najlepsza opcja. Dajcie znać, czy spróbujecie tego ćwiczenia, czy znaliście wariant martwego ciągu jednonóż a la rumuńskiego z podparciem stopy. Jest to ciekawa opcja dla osób, jak już wcześniej wspominałem, uczących się tego ruchu, jak i tych, które szukają nowych bodźców treningowych. Zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, dajcie znać, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia na grupę kulszowo-goleniową i pośladki. I oczywiście subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami i widzimy się niebawem. Do celu z pasją. Cześć!